Tak, kochana, no jesteś najważniejsza zawsze. Dzień dobry, cześć.
Witamy w nowym vlogu.
Mamy niedzielkę i jedziemy na spacerek. Właśnie widzisz, Pawcio, tu mi brakuje tego uchwytu. Ale właśnie chciałam sobie zamówić, słuchajcie, uchwyt na tą kamerkę, którą nagrywam, bo mam ją dzisiaj ze sobą. I brakuje mi czegoś takiego w samochodzie, żeby móc wstawić tą kamerkę i niech ona sobie będzie, a po prostu będzie się nagrywało bez konieczności i strachu o to, że za chwilę się coś przewróci. Ale Pawcio mówi, ja mówię, dzisiaj zamawiam. Jak mi nikt nie zamawia, to ja sobie dzisiaj zamówię. No i Pawcio zamówił ogólnie już, więc teraz pokażę, co to jest. O, właśnie o to mi chyba chodziło, no. Mamy uchwyt ten do szyby, to pierwsze. To drugie, to w zasadzie nie wiem co to... Aha, to drugie chyba będzie w połączeniu z tym ostatnim, że to ostatnie będzie można przyłożyć do tego drugiego i to się będzie chyba trzymało. Zobaczymy. No i to, na czym mi najbardziej chyba teraz na ten moment zależy, to jest ta smyczka w pozycji trzeciej. Ale super, bardzo się cieszę. Jest jakaś przewidywana dostawa 11-23 czerwca. No, ale może na tych, na gejków już będę miała. A właśnie dlaczego mówię, że będę miała na gejków? Ponieważ, słuchajcie, zapomniałam wam w ogóle o tym powiedzieć. Moja siostra z Mariolką piszą e-booka o swoim coming out. Czyli o tym, jak powiedziały i oznajmiły wszechświatowi i światu, że są lesbijkami. I są, znaczy nie, że są parą, bo jakby to nie jest Justynki pierwsza partnerka, ale o, Jackuś, nie, to mała Megusia, tylko biała. Generalnie, no jakby powiedziały wszystkim, że są innej orientacji seksualnej. I dziewczyny teraz piszą właśnie swojego e-booka, który nie tylko będzie ich historią, chociaż w dużej mierze tak, ale ta sama historia ma pokazać właśnie osobom, przede wszystkim tym, które chciałyby się wyautować, ale też im bliskim, siostrom, bratom, znajomym, bratom? No nie wiadomo, o co chodzi. Mamom, ojcom, babciom, po prostu wszystkim. Chodzi o to, że w tym e-booku wystąpiła moja mama, wystąpiła chyba siostry Ale nie jestem pewna, Mariolki. Na pewno znajomy Mariolki, tam już teraz wspólny dziewczyn, wystąpił. Wystąpiłam też ja i mogłam się podzielić właśnie swoją historią. I właśnie w dniu, kiedy odpowiadałam, spotkałam się z Justynką i odpowiadałam na pytania właśnie do tego e-booka, to Justynka na koniec powiedziała, że dobra Aga, wysyłam ci coś na maila, daj znać, czy jak to będzie filmik, to czy ty będziesz w stanie go odtworzyć, będąc ze mną tutaj na tym spotkaniu. Ja mówię, że no będę. I taka byłam zszokowana, że o co chodzi, sobie myślałam, że może coś do tego e-booka, że jak to zobaczę, to jeszcze będzie moja jakaś reakcja, czy coś w tym stylu. Mówię, dobra, spoko. I ja otwieram, a tam takie fajne zaproszenie, takie w stylu właśnie W ogóle Poland. Jak nie wiecie, o kogo chodzi, to polecam odwiedzić kanał chłopaków W ogóle Poland. Oni nagrywają takie sarkastyczne, takie z dość takim humorem reakcje na temat tego, co się dzieje w show biznesie. No i właśnie chłopaki organizują takie cykliczne imprezy, na których po prostu grają muzykę i są tam oni. Jest to taka po prostu, powiedzmy, ala klubowa impreza, gdzie można z nimi się spotkać, zrobić zdjęcie, zbić piątkę i po prostu poznać ich osobiście. I w ogóle to się zaczęło tak, że ja zaczęłam chłopaków oglądać ja. A później mówię do Justynki: Justynka, weź ty sobie obczaj ten profil, bo normalnie to jest zajebiste. I Justynka się śmiała, że no tak, Aga, która kiedyś była niesamowitą konserwą i w ogóle gej i lesbijka to było coś odklejonego i coś, co nie było do akceptacji i to nie był już dla mnie wtedy człowiek. Tak dzisiaj to ja Justynce polecam gejowski kanał po prostu, więc jest to bardzo fajne. Ja w ogóle się cieszę z tej zmiany w ogóle mojego myślenia na ten temat, to jest cudowne. No i właśnie na tym spotkaniu Justynka mi mówi, dobra, to odpal, no i w tym mailu było zaproszenie właśnie na imprezę 21 czerwca. Właśnie jedziemy do Wrocławia na imprezę właśnie chłopaków Adama i Patryka. No i właśnie dlatego mówię, że fajnie by było mieć już tą smycz, bo wtedy, tak jak wam mówiłam w ostatnich vlogach, byłoby to dla mnie dużo bardziej wygodne, posiadanie tej kamerki po prostu gdzieś przypiętej, znaczy no wiecie, tak na smyczy po prostu zawieszonej przez szyję i wtedy mam ją dostępną na tu i teraz, a nie, że wiecie, wyciągam z torebki albo cały czas noszę ją w ręce, więc nie mogę się doczekać, jak już to przyjdzie. Co ciekawe, ciężko dostać na polskim rynku w ogóle te produkty, a już w ogóle z DJI samego dostać te same uchwyty, to jest chyba tylko na ten magnes taki i to jest dosłownie wszystko. Ale fajnie, że są inne rozwiązania. Mam nadzieję, że to, co zamówione z Temu, będzie dobrej jakości.
Jeszcze zanim spacerek, to przyjechaliśmy do moich rodziców. Pawcio ma do spakowania paczki, ale jeszcze wyjdziemy sobie może na jakąś... Nie, herbatkę nie, to za długo, bo mamy plan na spacerek pojechać. Później po spacerku wrócić do domu. Pawcio chce montować vlogi, a ja chcę jeszcze się troszeczkę poszkolić. Zmiany u moich rodziców, przycięty żywopłot o bardzo dużą odległość. Chyba wcześniej to ten żywopłot był gdzieś dotąd. Ja jestem na smycie, bo nie wiem, gdzie są te łapki.
Jakie łapki?
Na myszy.
Nie ma.
To możesz się odpiąć. Cześć, mamunia.
Cześć.
O, ze mną to już nie trzeba się witać, pewnie.
Sama jesteś?
Nie, Pawcio też jest.
Tu, tu, chodź, chodź, chodź.
Gdzie dziadek? To jest moje miejsce, las, spokój, cisza, śpiewające ptaszki. Super, brawo. I jesteśmy w moich rodzinnych okolicach na spacerku w lesie. Idziemy sobie taką ścieżką. Myślę, że jakoś strasznie długo nie będziemy szli, bo Poziomka się troszeczkę wyhasała u moich rodziców z piłeczką. Pobawiła się z dziadkami i już jest na pewno trochę zmęczona, więc tylko ten spacer jest tak na dobitkę, a po 17 po jej kolacji po prostu tylko pójdziemy, myślę, że taką wokoło rundkę już mniejszą i tyle. Wiadomo, ona też się musi regenerować. Kiedyś to mówiłam, że właśnie tak jak my ludzie mamy czasem taki dzień, że jesteśmy już zmęczeni, tak jak na przykład mówiłam o tym, że bardzo się cieszę, że Paweł ostatnio poszedł na poranny spacer z Poziomką i dzisiaj też był. Ja mogłam trochę od tego odetchnąć, ale jutro się już na przykład cieszę na taką poranną rutynę, że pójdę z nią właśnie na ten spacer. No i tak pewnie psy też mają, podejrzewam. Zresztą ja to też zauważam po Poziomce, że ona czasami potrzebuje mieć trochę taki słabszy dzień z aktywnością, No bo po prostu chcę się na pewno zregenerować. Może dzisiaj nie jest dzień regeneracyjny, bo dzisiaj Paweł mówił, że byli na godzinnym spacerku, był szarpak, więc ona trochę wymęczona. Dzisiaj była piłeczka, więc no dzisiaj jest bardziej aktywny ten dzień niż takie, wiecie, lazy. Ale myślę, że na pewno w tym tygodniu zrobimy taki lżejszy cały dzień, gdzie te spacerki będą takie lżejsze, krótsze, no i niech ona też sobie troszeczkę poodpoczywa. A właśnie teraz jesteśmy na spacerku, później wracamy, bo chcę jeszcze raz wrócić do tego szkolenia od Tatiany i już troszeczkę tych storiesów, bo to szkolenie jest właśnie ze storiesów, porozpisywać sobie. Jestem bardzo podekscytowana tym, że będę mogła to zrobić, bo tak jak ostatnio mówiłam, jest to spójne ze mną i ta komunikacja, format, to jest właśnie moje, a bałam się trochę tego, że wiecie, że znowu się wrzucę w jakieś ramy, chociaż myślę, że jakby mi to nie pasowało, to ja bym tego nie robiła i tak, już nie jestem w tym etapie, żebym robiła coś pod czyjeś dyktando. A jutro też mam spotkanie z Henrikiem, czyli moim aktualnym mentorem, i mamy właśnie takie indywidualne spotkanie, gdzie rozpiszemy sobie najprawdopodobniej, bo to głównie spotkanie po to, żeby rozpisać ofertę i ona na pewno u mnie się będzie zmieniała, co mnie ekscytuje, bo nie ukrywam, że w ostatnim czasie straciłam takiego bakcyla do swojej pracy, w sensie robię to, lubię to robić, ale wiecie, już nie ma takiego fajnego zapalnika, że ja bym mogła dniami i nocami siedzieć przy tym komputerze. No nie ma tak, więc potrzebuję na pewno coś zmienić. Sama czuję, że potrzebuję pójść już dalej. No i zobaczymy, zobaczymy. Szykują się też chyba pewne zmiany trochę, właśnie w związku z tą ofertą, z tym, jak działa moja firma. No i to też mnie ekscytuje. Zawsze miałam takie poczucie całe życie, że ja to jestem właśnie taki leniuszek i ja potrzebuję takiej tylko stagnacji, ale zupełnie tak nie jest. W sensie to, co ja robię i to, jak wygląda realnie moje życie, to na pewno nie jest stagnacja. Słuchajcie, zmiany, zmiany, zmiany. Przyszłam do biura, ponieważ będę robić przemeblowanie. I ten oto regał wyjedzie stąd do salonu. Zaraz wszystko nagram, więc też zobaczycie. Ale będziemy chcieli tutaj przywieźć albo toaletkę, takie wiecie, biurko moje, które było zawsze moją toaletką, Albo jeszcze drugi stolik, ten, który my mieliśmy, jak mieszkaliśmy u moich rodziców w tym mieszkanku, to tam kupiliśmy ten drugi taki, wiecie, rozkładany. I albo on, albo właśnie ta toaletka przyjdą tutaj do biura i Pawcio też będzie miał tutaj właśnie miejsce, żeby jak będzie chciał sobie montować filmy bądź pracować, to tutaj będzie mógł sobie to robić. Działam! I pierdolniczek przeniesiony w inne miejsce mieszkania. Jak ci się, Pawcio, podoba?
Super, bardzo mi się to podoba.
No nie no, serio pytam.
Nie, naprawdę ładnie jest. Znaczy ładnie, no.
Ta drukarka w końcu stoi jak trzeba, a nie na podłodze.
Tak, drukarka, chodzi o drukarkę najbardziej, a książki to wiesz, no. No
Nie wiem, ja bym się ich pozbywała, no trochę.
będzie wycierania kurzu po prostu.
No.
Ale jest ładnie.
Ale będziesz miał miejsce w biurze za to. Cieszy cię to?
Cieszy mnie to.
Fajnie, nie? Bo już będziesz mógł sobie do biura chodzić, a nie zawsze Paweł siadał tutaj właśnie przy stole i tutaj montował. No i przez to ja musiałam trochę być ciszej. No i jakby to był duży problem. Znaczy duży, nie duży, ale teraz jakbyśmy przywieźli tą toaletkę, ona wtedy by stanęła tutaj. Ja za chwilę jeszcze ogarnę te kwiatki gdzieś coś, ale tutaj jest właśnie takie fajne miejsce. No jak będziemy tutaj we dwójkę, to już za bardzo miejsca nie będzie, wiadomo, ale no przynajmniej będzie biuro, będzie takim typowym biurem, a nie biblioteczką, która jest zupełnie niepotrzebna. Czekamy, aż poziomcia zje i idziemy na spacerek. Krótki to będzie bardzo spacerek, bo ona jak się uwaliła tutaj na kanapie, to cały czas spała, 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 za bardzo nawet nie chciała wyjść na dwór na sika przedkolacyjnego, więc czuć, że po prostu już ma dość, więc tylko idziemy taką Króciutką pętelkę zrobimy i wracamy do domu. Ja też troszeczkę przerobiłam szkolenia i dzisiaj jestem na takim etapie, że jak czasem jest coś takiego, że jak na przykład, nie wiem, jeździcie na rolkach, uczycie się po prostu czegoś nowego, to idzie wam na początku słabo, później trochę lepiej, już macie takie wrażenie, jestem kozakiem w tym, a później przychodzi taki ten jeden raz, kiedy macie wrażenie, że wróciliście do pierwotnego umysłu <laughs> swojego i pierwotnych umiejętności, to właśnie ja się tak dzisiaj trochę poczułam, jak odpaliłam drugi raz szkolenie, chociaż same informacje do mnie dotarły, czyli jak te storiesy powinny moje wyglądać, ale jak sobie pomyślałam, jak ja mam to przełożyć teraz na to swoje życie biznesowe i prywatne, mówię, no nie mam pomysłów po prostu, ale nie mam też pomysłów dlatego, że najpierw poszłam na grupę dołączoną do tego kursu, naczytałam się historii innych i wtedy stwierdziłam, to moje życie jest na tyle nieciekawe i ja nie mam takich historii na swoim koncie, że ciężko mi będzie to w ogóle pokazać, więc może to nie dla mnie są te storiesy. Oczywiście jest to guzik, prawda, i ja już to wiem ze swojego doświadczenia biznesowego i swoich klientów, że mam co powiedzieć, tylko potrzebuję mieć czystą głowę i zrobić to właśnie na takiej świeżej głowie, czyli jak wstanę na przykład rano, nie sięgam po telefon, nie sięgam po zewnętrzne informacje, tylko zostaję sama ze sobą i tworzę na podstawie tego, co aktualnie mam w głowie i wtedy ta kreatywność jest na wysokim poziomie. No i jeżeli najpierw zacznę szukać informacji i patrzeć na to, jak mają inni, to oczywiście ta kreatywność u mnie spadnie i takie poczucie, że moje życie jest ciekawe również. Więc dzisiaj już nawet nie siadam do rozpisywania swoich storiesów, ale fajnie usystematyzowałam sobie jeszcze raz tą wiedzę, którą będę chciała przekazać swoim klientom, więc to jest akurat na plus. Więc jak wrócimy, to ja myślę, że sobie odpalę jakieś Love is Blind. Pawcio będzie montował vloga, chociaż już to robi teraz, właśnie kończy jednego. Jak wróci, to jeszcze właśnie tam potrzebuję domuskać, dogłaskać go, więc jak już sobie go pobiorę, to zacznę go wrzucać właśnie do siebie na swój kanał. No i Pawcio będzie montował kolejnego, bo jeszcze przed nim jeszcze jeden cały i ten, który właśnie dzisiaj nagrywam. Także dosyć sporo tego, ale ja ostatnio mam jakieś takie flow na nagrywanie właśnie vlogów. Jak tak zrozumiałam, że moja marka osobista to właśnie moje życie prywatne i też biznesowe, dlatego zwróćcie uwagę, co się dzieje. Ja coraz częściej poruszam teraz takie stricte tematy biznesowe, jak na przykład storiesy, które być może część moich widzów nie interesują, natomiast znajdują też oni taką część mnie prywatną, na której im zależy i z którą częścią się właśnie bardziej ze mną utożsamiają. Także myślę, że jest wilk syty i owca cała, a nawet jeśli niektórym osobom to nie pasuje do końca, to wybaczcie, ale chciałabym to robić tak, jak ja czuję I mam nadzieję, że mimo wszystko ze mną zostaniecie, a jeśli nie, to przynajmniej nie macie mi tego za złe, że no kurczę, Aga trochę zmieniła kierunek, nie podoba mi się to. Być może nie teraz jest nasz czas na to, żebyśmy mieli ze sobą kontakt taki jak do tej pory, a być może przyjdzie czas, kiedy po prostu wrócicie. Taką mam przynajmniej nadzieję. To jest właśnie ta ulica, na której kiedyś poziomkę ugryzł pies. Kiedyś nagrywałam właśnie o tym vloga. I słuchajcie, to jest gdzieś tutaj, któryś ten dom, my do końca nie pamiętamy tego. I czajcie, że jak poziomka idzie właśnie tamtą stroną chodnika, to ona potrafi się zatrzymać i nie przejdzie tamtędy, ale po tej stronie, na której teraz jesteśmy, to nie ma problemu i idzie. No ale pamięta to dokładnie. Niestety, ale pamięta tylko i wyłącznie tą jedną bramę, bo w pozostałe to oczywiście wpycha dalej swój pyszczek.
Nie.
No weź, no powiedz, przed chwilą tak powiedziałeś.
Ale co?
No, że
Aha, że ubrałem, żebym nie był taki jednolity jak zawsze, że właśnie, że tylko w koszulkach, bo jak nie będę nosił koszul, to później żona mi pod koniec sezonu powie, że jak nie nosisz, to wyrzucamy, robimy czystki w szafie. No i ma rację troszeczkę, dlatego mówię, jak skoro...
ubiorę raz na 3 <laughs> miesiące.
Nie, ale powiem ci, że w tej się czuję dobrze, tylko że dzisiaj jest na taką cieniutką koszulę, no jednak za zimno. Dzisiaj powinienem ubrać jakąś jeansową, ale to nie wiem.
I Paweł się śmieje, że dobra, nagrałaś już <laughs> ze spaceru, to wracamy.
Przebieramy się. Ale pokazuwa. Nie.
Nie, nie.
Ale to ja sam dla siebie też chcę inaczej troszeczkę też wyglądać barwniej, a nie tak tylko krótki rękawek i krótki rękawek.
Nie, no wiem. Ja już wykąpana, mamy nie wiem którą godzinę, ale 19:30, coś takiego. Ja jestem już wykąpana i chcę wam pokazać moją nową piżamę, którą sobie sprawiłam wczoraj. I tak naprawdę to jest zestawienie dwóch piżam. Jedną koszulę kupiłam taką osobną. Ja kupowałam to w Intimissimi, <laughs> jeśli tak to się mówi, ale to jest chyba odłam Calzedonia, tak mi się wydaje. I tutaj takie prążkowane, dosyć przezroczyste są te spodenki. Też właśnie takie prążkowane. Bo powiedziałam już o tym, że są prążkowane. Tu mają taki sznureczek, ale bardzo mi się to podoba, ponieważ ta piżamka jest różowa. Mierzyłam jeszcze inną, taką wzorzystą, No bardzo ładna była na wieszaku, ale jak ja to założyłam, to jakaś taka byłam niewidoczna w ogóle w tym i to było za bardzo takie opięte, a tu mi się naprawdę bardzo spodobała. Jak widzicie, mam umytą głowę, za chwilę idę sobie ją wysuszyć, bo ponoć jest niedobrze zostawiać włosy tak, żeby one same wysychały, tylko trzeba je wysuszyć jak najszybciej, więc ja idę to zrobić. I myślę, że niedługo pojawię się w łóżku, ze względu na to, że chciałabym dzisiaj wcześniej się położyć. Chciałabym się w ogóle przeklikać na wcześniejsze pójście do <clears throat> spania. Idealnie by było o godzinie 21 już zasypiać, więc 20 to by było idealnie też, żeby już być w łóżku. 19:41, więc w zasadzie jest dobry czas na to, żeby pójść do łóżka. Myślę, że zrobię sobie herbatkę i może coś zjem. Zobaczymy. Dobra, idę. Więc jak widzicie, <clears throat> ja już jestem w łóżku, a mamy godzinę 20:23, więc jest super. Za chwilę biorę książkę w dłoń i na już takie wyluzowanie się przed snem biorę do dłoni Inni mają lepiej. Jestem już na stronie, jestem za połową, 185 strona i tak sobie czytam co wieczora po jednym rozdziale, który ma około 10 stron i tym sposobem się właśnie wyciszam do snu. Męczę oczy, męczę głowę i <clears throat> bardzo łatwo zasypiam. Naprawdę w ogóle nie mam problemu z zaśnięciem po przeczytaniu kilku stron. I nie dlatego, że to jest nudne, bo jest ciekawe, ale po prostu wiecie, jak ja się jeszcze tak troszeczkę osunę, głowa pójdzie troszeczkę w tył, no to już automatycznie, wiecie, oko się trochę przymyka, jeszcze trochę się zmęczę czytając i jest tak idealnie właśnie do zaśnięcia, chociaż za <laughs> oknem, jak widać, jeszcze dzień jest i ludzie jeszcze normalnie funkcjonują, no to ja już postanowiłam wejść do łóżka i bardzo się cieszę, że zrobiłam dzisiaj to dużo szybciej niż standardowo, bo standardowo to czasami ja nawet się kładę o 22, więc jeszcze czytam, zanim zasnę, no to tak wychodzi koło 23 i później nie dziwię się, że jest mi ciężko wstać o godzinie 7 nawet, a 6:30 to zawsze mam budzik, Paweł się zawsze śmieje, o której wstajesz, ja mówię, no już nawet nie mówię, że 6:30 wstaję, tylko mówię 6:30 mam budzik i Paweł wie, że przynajmniej pół godziny później ten budzik co 9 minut czy 8 dzwoni mi. Tak mam jakoś ustawione, więc nawet się nie nastawiam wtedy, że ja będę wstawała, idąc spać o 23, że będę wstawała o godzinie 6:30, bo no ja jednak potrzebuję takich 8 bitych godzin do przespania, a czasami nawet do 10 i jest mi z tym naprawdę <laughs> bardzo dobrze. Ale czasami jest też tak, że jak trochę zacznę przesuwać te budziki i tak zacznę przesuwać to przez godzinę czasu, to później już wstaję tak zmęczona, taki mam ciężki łeb, boli mnie ta głowa, no nie jest dobrze, naprawdę nie jest dobrze.
Ale jutro tak myślę, że jak zasnę na przykład sobie o 21:30 nawet dzisiaj, to spokojnie jutro o tej 6:30 myślę, że wstanę, pójdę z poziomcią na spacerek i zacznę jutro dzień. Także tyle na dzisiaj i w dzisiejszym vlogu. Bardzo Wam serdecznie dziękuję i pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli te filmy do Was trafiają, lubicie je oglądać, to możecie sobie kliknąć subskrybuj i wtedy będziecie widzieć na górnej planszy YouTube'a, przynajmniej na telefonie tak jest, że podświetli się taki zielony, niebieskie kółeczko i to oznacza, że wtedy jest nowy film na moim kanale. Także jeśli chcecie, to ja Was zapraszam. Jeśli nie, to też możecie sobie przecież tak incognito oglądać. Ja też ogólnie nie mam z tym problemu, ale wiadomo, wtedy to jest dla mnie taki znak, że jesteście, że oglądacie, no i to dla twórcy, czyli dla mnie jest wtedy bardzo miłe. Także tyle w dzisiejszym vlogu. Ja idę czytać, Poziomka już jest tutaj u mnie w nogach, w myśl zasady, że pies nie będzie w łóżku, no to właśnie jest. I tyle. I z tym też mi jest dobrze. Także dziękuję Wam serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!